Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj y, pokażę Wam unboxing paczki ze straszydeł. Zapraszam, bo właśnie zamówiłam paczkę ze straszydeł na materiały na tego konika, co na specjal na dziesięć subskrypcji miałam szyć. I właśnie jeszcze y, będę go za niedługo szyć. Mają mi przy, poprzychodzić jeszcze niektóre rzeczy, muszę podokupywać i tak dalej. Y, ale już większość mam. Mamy tutaj tak yy, białe minki yy, na yy, łatki dla konika. One yy, dużo mi jest potrzebnego, bo konik będzie A trzy. Szare minki na konika. Też jest dużo potrzebnego, bo muszą być dwie strony, plus jeszcze taki pasek i w ogóle. Potem mamy sznureczek taki, żeby owinąć kijek na koniec. Mamy jeszcze fizelinę. To chyba każdy już wie po co, żeby usztywnić konika. Mam jeszcze włoski białe i włoski czarne, bo będzie dwukolorowe, realistyczne będzie miał. Teraz sobie odpakujemy te włoski właśnie. Tutaj mam takie, są fajne, miękkie w dotyku. Można je tu odwiązać. I są takie długie, potem je będę zszywać na przykład po kilka, na przykład po tak, je zegnę i tu na przykład zszyję. Potem tak kolejne i białe na przemian. Są takie. Tak się prezentują. I jeszcze białe. Są fajne, miękkie. Też je sobie odpakujemy. I też się tak prezentują. I będę je na przemian zszywać jakby z czarnymi włoskami, bo będzie miał dwukolorowe włoski. Na dzisiaj to już koniec i zapraszam do kolejnych odcinków na moim kanale.